Dlaczego flaga Polski jest biało-czerwona? Flaga Polski, znana ze swoich biało-czerwonych barw, ma bogatą historię i symbolikę. Jej kolorystyka ma korzenie sięgające czasów średniowiecza, ale oficjalnie jej barwy narodowe zostały uznane dopiero w tysiąc siedemset dziewięćdziesiątym drugim roku z okazji uchwalenia Konstytucji trzeciego maja. Od tamtej pory flaga przeszła wiele zmian, a obecnie ma kształt prostokątny o proporcjach pięć na osiem, podzielony na dwa pasy, białe u góry i czerwony na dole. Symbolika flagi sięga również heraldyki, gdzie biel reprezentuje srebro, wodę i czystość, a czerwień to symbol ognia, krwi oraz waleczności. Pierwsze wersje polskiej flagi miały różne konfiguracje, ale zawsze łączyły biało-czerwone barwy, nawiązujące do chorągwi królewskich. Dzień Flagi Rzeczypospolitej Polskiej obchodzony jest corocznie drugiego maja, choć nie jest dniem wolnym od pracy. Jest to okazja do patriotycznych marszów, pikników i biegów, a wiele polskich domów ozdabia się biało-czerwoną flagą.